No to dobrze, uh, Privatpolsze. Da mnie mnie tutaj już nie było, i teraz martwię się, nagrywamy ten odcinek uh, bardziej niż kiedy, kiedykolwiek. Znalazłem takie miejsce tutaj i nigdy w życiu nie powiem, gdzie się znajduję teraz. Uh, dzisiaj będziemy rozmawiali na bardzo poważny temat, ponieważ już za niedługo, a może już teraz, w obecnej chwili, jak oglądacie ten filmik, już wyjechałem z Naddniestrza. Ale kurde, Roman, przecież kto będzie oprowadzał turystów? Przepraszam, mam dość Naddniestrza, zwłaszcza po tej sytuacji, która się wydarzyła kilka dni temu. Zaraz będę Wam opowiadał. Zaczniemy historię od tego odcinku, który nagrałem jakiś cza czas temu. Zobaczycie, o co tam mi chodziło. Odcinek o tym, jak imprezują ludzie w Naddniestrzu. Ile opcji mamy? Mamy kilka opcji, ale te opcje są bardziej dla ludzi 30, 35 plus, tak mi się wydaje. Kluby są drogie. Jakby ten sam klimat w klubach mi się bardzo nie podoba. U was w klubach się tańczy, się rozmawia ze sobą, zamawia się drinka, czujesz taki luz dookoła. U nas w klubach zamawiasz sobie stolik, a siedzisz przy tym stoliku w swoim okrągu i dla mnie to nie jest po prostu zrozumiane. Mi się wydaje, że ludzie u nas e, troszeczkę się myl mylą, e, co jest klub, a co jest restauracja, i przychodzą do klubu, jakby przychodzili do restauracji. Tworzyliśmy prywatną konferencję, rozmowę na, na w aplikacji wysłał tam informację i wysłał informację, gdzie to będzie. I to po prostu, nie wiem. to Dla mnie to wygląda, że to będzie po prostu pośród, wśród pola. Czemu musimy to robić? Czemu te, te rzeczy muszą być tak yy, ukryte? Czy jakieś samochody jeżdżą czasem? Mi się wydaje, że to taksówka przywozi ludzi. Aha, to tyle mi zostało. Już przyjechałem. 12-10 km przyjechałem, jeszcze 2 km mi zostało. Так, нет, давай, типа давай. давай Рома, ты снимать будешь? Заебись. Да, да, да как как сейчас, сегодня, сегодня влогирую. Не, чувак, это р... хуёвая идея. Нет, это братан, ты разливаешь Да, да, да. Разливаешь и ничего не разливаешь. разливаешь. Все, все, Чувак, все, уйди нахуй сигай. Дайте салфетки, кто-то! И стакан, блядь! Да тихо, тихо, блядь!

Проверка звука. Дорогие друзья, не снимаем сторис и не выставляем их. Потому что никто не хочет бежать. А, 4 часа, морды в пол, тут бетон, будет неудобно, да? Стой, да, стой. Да, да, да. да, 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 да. Очень молодежь, да. Потому что мы все прохалываем со стороны, мы видим весь трэш, который происходит в окружающем мире, в разных странах. Мы растем в тяжелых условиях, и мы среди этих условий умеем выбираться, умеем еще видеть эти стороны и сравнивать. И поэтому я думаю, что мы даже сильная молодежь. Я бы жила сразу в хороших условиях и не знала бы этой разницы. Мы такие в тяжелых условиях, и мы умеем радоваться жизни в этих же условиях. Я буду уезжать, приезжать, сравнивать, уезжать, приезжать. смотреть, да. Возможно, не знаю, поставить где-нибудь, если планета выше до 21 -го года.

Мамка, когда переехала в Россию, в Россию кстати, очень изменила свое мнение я о я власти, о Путине, об этом все. Взяли. Ну, типа, я, стала, я типа, ну, в назад, разбираться в этом и, все короче, в деле. Ага, и, реально. Ага, ага, блядь, Дима, пошел в пизду. Ребята, телефон. Валя, блядь, Дима, пошел в пизду. Ой, блядь, прихватил. Ой, блядь, прихватил.

Już widzicie, po raz pierwszy jestem na takim wydarzeniu w Naddniestrzu i bardzo mi się spodobało. Podobała mi się organizacja tego wydarzenia, spodobało mi się to, że ludzie sami, jakby mając brak miejsc dla takich, takiego rodzaju imprez, zdecydowali sami zorganizować taką imprezę, którą właśnie zobaczyliście. Również my pomyśleliśmy, żeby zrobić jeszcze jedną taką imprezę i zrobiliśmy. Taką samą imprezę, tylko w innym miejscu, bo się baliśmy poza miastem Bendery. Tym razem coś poszło nie tak samo, jak widzieliście na tamtej imprezie. Od siebie mówię historię od siebie, że pojechałem. Na tą imprezę, żeby też ponagrywać, żeby był jakiś filmik, żeby po prostu była jakaś pamięć z tej imprezy. Pojechałem samochodem ze swoim znajomym, który jest DJ-em również na tej impre imprezie. Jechaliśmy ze, ze sprzętem, swoim samochodem. Później szedliśmy pieszo, bo tam naprawdę była droga dziurawa. Tym razem oni wybrali bardzo fajne miejsce, wam powiem. Bardzo mi się spodobała. To była taka opuszczona, duża farma. Tym razem mieliśmy światło, bardzo fajne, fajnie wszystko było. Tym razem mieliśmy nawet projektor i żeby, żeby pod muzykę można było oglądać jakieś tam, nie wiem, takie, można powiedzieć czasem nawet psychodoliczne filmiki. To było bardzo, bardzo super, super fajnie. Impreza się zaczęła. Muzyka się zaczęła gdzieś tam o godzinie 10.00. Muzyka była taka na początku taka lightowa, bardziej taka no, luźna. Piliśmy, piliśmy piwo, ja wypiłem półtora litry piwa. Później podjechała wódka i zaczęliśmy pić wódę. To samo miejsce było bardzo duże i mi się tak bardzo spodobało. Niestety nie mamy tak dużo zdjęć z tego miejsca. O drugiej w nocy parę chłopaków pojechali. Żeby coś tam oni zapomnieli Piszą w Messengerze Słuchajcie, tutaj jadą samochody z policją My tak, okej okay. Pobiegliśmy do pola Tam obok tego, obok tego miejsca było pole I jeszcze ciekawostka, że pobiegliśmy do pola Siedzimy w jakichś krzakach, nie wiem No z 10 minut siedzieliśmy tam I słyszę, że muzyka się zaczęła Ja tak, okej, okay, no chyba prank Tak, po poszliśmy z powrotem Siedzę jeszcze na podłodze, na ziemi siedzę i po prostu czysz czyszczę swoje e, spodnie. To już była no mniej więcej druga w nocy Może druga, może pier pierwsza trzydzieści, można tak powiedzieć No siedzę sobie, czyszczę spodni, patrzę w lewo I e, wbiega tak samo jak na Białorusi W takim samym ustrój mieli na siebie Omon Ja tak... Ja siedzę I tak patrzę, i tak okej okay. I po prostu sam robię to, co powinien robić, tak? Czyli twarzą do ziemi za głową trzeba trzymać ręce, ale nie, oni po prostu rozstawili nas w jakiś taki sposób raczej. Już leż leżałem na, na podłodze, ale jednak Omon dużo się przyklinał. To nie było tak, że po prostu tam, i tam nie było normalnego rosyjskiego języka. Tam było wyleżać i tak dalej. Ja się teraz uspokoiłem. Tak naprawdę rozmawiam bardzo spokojnie o tamtej sytuacji, bo och, jak to się wszystko skończyło, ja byłem bardzo... Podniesiony tą samą sytuacją. Ja myślałem, że już idę, idę, biorę plecak i lecę z Naddniestrza jak najdalej, ale pomyślałem, że no, no, gdzie teraz można pojechać, jednak, ponieważ mam mołdawski paszport i nie puszczają nas. Jednak się martwię, nagrywając ten odcinek. Przede mną dużo poważnych decyzji teraz. Opowiadam dalej historię. Podchodzi do mnie dwa, dwóch Dwóch takich chłopaków, chłopów podchodzi do mnie, ja już nic nie widzę, podnoszę e, głowę do góry, patrzę, on mi pałką, e, pałą, że do ziemi powiedziałem, ja tak okej, okay. no już leżę sobie, już się nie martwię, tak po prostu oddycham sobie. Myślę, że no, mam nadzieję, że wszystko się skończy, że po prostu, nie wiem, ktoś pomyślał z nich, że mamy wszyscy narkotyki. Bardzo się bałem, tak naprawdę, że ktoś nam podrzuci coś takiego, ale nic takiego nie było. I oni zaczęli przeszukiwać wszystko. No, słyszałem, że było około 40 osób, co jest bardzo ciekawe, bo nas też było. 40 osób, czyli policje, tyle, tyle samo policji przyjechało. Przygotowanie tego miejsca wyglądało tak, że mieliśmy taką taśmę, że tutaj można tanczyć, tam już nie można iść. Takie fajne jakieś takie rzeczy, było fajnie, pięknie, ładnie to wszystko wyglądało. Oni pojechali jeszcze wcześniej, 5 dni wcześniej, żeby wszystko posprzątać. Krzyczeli tam, żeby usłyszeć, że ktoś, czy, czy jest tam, jakieś ochronia, żeby się dogadać. Jednak nikogo nie znaleźli. To było bardzo daleko od domów. Tak naprawdę nikomu, na pewno nikomu tam nie przeszkadzaliśmy. Mówię dalej. Co było dalej? Leżę, leżę, leżę. Słyszę krzyki, słyszę jakieś takie słabe żarty się zaczęły od, od nich. No co, co? Tańczcie, co? Kto wam przeszkadza? Coś takiego. Ja tak okej, okay, no. Podchodzi policjant do mnie, już z takim, z latarką i jeden pyta imię, nazwisko. To było bardziej brutalne niż teraz opowiadam, to było IMIĘ, NAZWISKO! To było w taki sposób. To oni nie żartowali z nami. Ja tak Roman Maksimow. Następne pytanie. Jak traktujesz Rosję? Ja tak nie wiem, nie byłem tam w Rosji. Mam rosyjskie nazwisko. Następne pytanie. Co myślisz o Naddniestrzu? Ja tak no urodziłem się tutaj. Następne pytanie. Dlaczego wtedy Wyśmiewasz, śmieje się z Naddniestrza w, na, w, w internecie. Ja tak. Ym, nie, nie robię tego. Jaką prześladujecie cel, że organizujecie takie, takie wydarzenie? Ja tak. Ym, nie wiem, żeby po prostu potańczyć, żeby po prostu się bawić. No, tak wszyscy robią. Każdy potrzebuje jakiś odpoczynek. On tak. Okej. Okay. Wszystko jasne i poszedł taki... każdego zresztą skręcili w taki sposób, jak to robi policja. Mnie trzeba było iść tą całą drogę, tą dziurawą drogę, trzeba było iść z nimi. No to było, nie wiem, z minut 10 szedłem w taki sposób. I ciężko było oddychać, zwłaszcza, że oni nie po prostu szedli, a oni jeszcze zadawali pytania i starałem się milczeć, bo no, nie mogłem odpowiadać, a jak milczałem, on tak. Co chłopa milczysz, i robił to jeszcze bardziej z naciskiem. Ja tak, okej. Okay. Słyszycie, słyszy, słyszycie, że straciłem troszeczkę polskiego, bo nie rozmawiałem przez całe lato. No słuchajcie, dalej. Tak wyglądają milicyjne te, te samochody, nas kręci, skręcili. Chłopak z dziewczyną wrzucili wszystkich do jednego tego samochodu. 15 osób było, było bardzo ciężko oddychać. I jechaliśmy jeszcze z pół godziny. Do tego miejsca, w Bendery, w centrum miasta, do komisariatu Gdzie jak się zatrzymał samochód, nas jeszcze trzymali Później otworzyli drzwi, my już pukaliśmy po prostu, że, że nie możemy oddychać że Nawet nie rozmawialiśmy do, w, pod koniec tego wszystkiego, nie rozmawialiśmy, żeby, żeby było więcej tlenu Nawet te 10 metrów, żebyśmy normalnie mogli pójść do tych drzwi Nie, w taki sam sposób Trzeba było iść i weszliśmy do środku, środka komisariatu I już nas tam, nas tam witają różni policjanci Połowa z nich po prostu nie miała nawet e, swojej tej odzieży policyj, pol, pol, policyj, policyjnej Pierwsze co miałem na myśli, bo napiłem się dużo piwa i chciałem po prostu pójść do toalety e, Poprosiłem grzecznie, poprosiłem czy mogę, proszę Państwa, czy mogę pójść do toalety Na co jeden z policjantów taki w... Adidasach, no, mnie powiedział Wsikaj tutaj Co? Co nie możesz? Trzymali nas tam Do siódmej, na takiej samej pozycji Czyli trzeba było patrzeć do Ściany i e, rank ręce i nogi trzeba było rozstawić, tak? Żeby... I to był taki wąski karytarz i policjanci chodzili tam i z powrotem, tam i z powrotem. I zawsze żartowali z nas. Ze mnie może nie, nie za bardzo, ale z tych, którzy mieli nieformalny styl, wygląd, to oni żart bardzo słabo, bardzo słabo, ale żartowali między sobą, podchodzili do nas, że o, co masz takie długie włosy, może ciebie ten się ostrzyć, coś takiego, tak? A jeden z chłopaków obok mnie poprosił powiedział, że czy ja mogę zadzwonić on tak patrz On, on, się, on się napatrzył tak dużo tych amerykańskich filmów i myśli, że on ma tutaj prawa Później Mieliśmy takie trzy chyba procedury. Pierwsze to było przesłuchanie Następne zrobili z nas zdjęcia później naciski naciski tak się nazywa ocisk, odcisk nacisk ocisk palców. Od każdego. I wszystko to czekaliśmy. I ostatnio co trzeba było zrobić, to test na narkotyki. To trzeba było iść do tęty toalety Masz ze sobą jednego policjanta i dwóch przypadkowych osób, którzy muszą na ciebie patrzeć, jak to robisz. Jak, jak sikasz do, do tego butla. I policjant też mówił mi tak, że no co? Co ty cedzisz? Co ty cedzisz? Było ciężko to zrobić. Cały czas on mógł ci... Dotykać, że dawaj szybciej, bo zaraz pójdziesz z powrotem do ściany. I czwarte, co trzeba było robić, to trzeba było podpisać, że. Że złamaliśmy po prostu przepis taki bardziej e, kwarantanny. I to jest bardzo śmieszne dla mnie. Według mnie to było bardzo śmieszne. Dla, dla nas to po prostu nie było zrozumiane. I później nas wypuścili i my pojechaliśmy do domu. Jeszcze przez około tydzień i teraz się zaczyna śmieszna sytuacja, oni zrobili wiadomości. Dziesiątki młodych ludzi, w tym i podrostki, zebrali się na zaproszonej firmie. Wszystko było po wzroslamu. Oto fotografie z jednego z takich świątników. No, to teraz na poważnie. Przyprowadzam się stąd na zawsze. To pierwsze, co chciałbym Wam powiedzieć, i chciałbym bardzo podziękować za Waszą pomoc, za to, że wspieracie mnie i zawsze mówicie, zawsze dostaję dużo wiadomości, że Roman, wyjeżdżaj stamtąd, przyjeżdżaj do nas do Polski. I teraz jestem gotowy to robić, bo wiem, że turystów już najpierw nie będzie, granice są zamknięte. Ciężko jest tak naprawdę czego się spodziewać od tego kraju w tym kraju można zostać zatrzymanym za to, że tańczysz wyobraźcie sobie dziękuję Naddniestrze, dziękuję bardzo za to, że za pomocą Naddniestrza zresztą to się złożyło, że nauczyłem się polskiego Nauczyłem się angielskiego, za to, że pokazywałem dużo, dużej ilości osób, to, co tutaj się dzieje, tak naprawdę. Pokazywałem, co tu jest, jak tu ludzie mieszkają, a teraz wyjeżdżam. Wyjeżdżam do Warszawy, będę tam mieszkał przez jakiś czas, spróbuję, będę próbował siebie. No i mam takie plany: będę dalej nagrywał, na pewno będę dalej nagrywał, będę dalej nagrywał wschód, będę dalej opowiadał wam o wschodzie, ale yy, na tym. Moja przygoda w Naddniestrzu się kończy. Mam nadzieję, że możecie się przywitać nowego obywatela albo mieszkańca Polski. Spasibo большое. Do widzenia. pa!